Tylko jedno w głowie mam, lesa oglądam i kisiel wcinam, to chwileczkę zapomnę, tylko... Nie, nie.
O dobra, została.
Zupa?
Jest gorąca.
<laughs> That's hot!
Drodzy Państwo, wczoraj, we wczorajszym odcinku dowiedzieliśmy się, czym jest katarzis piątej komory serca.
Drodzy. <laughs> Jak ty to pięknie pamiętasz jeszcze.
Dowiedzieliśmy się również o tym, jak wyglądają urodziny księżnych.
Oraz o fascynacjach niemiecką bądź austriacką muzyką e, góralską Kanyego Westa.
No, w skrócie nie próżnowaliśmy wczoraj.
Stary, zajebisty kanał YouTube'owy a propos dźwięku i muzyki znalazłem. Sideways, właśnie, Sideways. Fenomenalny kanał, bardzo wam polecam. Koleś zajmuje się tylko dźwiękiem i muzyką. W... No i opowiada na przykład o filmach. Dlaczego dane tematy muzyczne kojarzą nam się, że to jest film akcji, albo co, jaka muzyka sprawia, że nas rozczula, jest romantyczna.
Mhm.
A propos dobrego dźwięku i warunków, które muszą być.
No.
Jest materiał o tym, dlaczego jest muza w Les Misérables, czyli Nędznikach musicalu z Hugh Jackmanem i Russellem Crowe. Między innymi dlatego, że tam wymyślili sobie, że w przeciwieństwie do większości musicali kręconych w historii kina, że muzyka to były postsynchrony, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Aktorzy mieli techniczne mikrofony, żeby śpiewać, natomiast potem śpiewali jeszcze raz ładnie w studiu, żeby to zgrać ładnie, też zgrać z orkiestrą.
Mhm. Mhm. Tak. To żeby brzmiało ładniej.
A tam sobie wymyślili, mieli ewidentnie za dużo pieniędzy i czasu, żeby muzyka z planu, ich wokale z planu to były finalne wokale. Robili tyle dubli, jeszcze na planie musiały być muzycy, którzy grali te melodie, połączeni słuchawkami z tymi aktorami, co pomyślałem, że my powinniśmy nagrywać L S tak, że technicznie tutaj machamy ustami, a potem postsynchrony. To wchodzi do budki lektorskiej, tak, jeszcze raz.
Żeby było dobrze zrobione.
Możemy tak kiedyś zrobić jeszcze, nie?
Możemy tak kiedyś zrobić, nie?
Niesamowity kanał, bardzo polecam, naprawdę, jest fenomenalny. Nie żartuję, nie żartuję, jest świetny.
Fenomenalne. No i już jestem pozytywnie nastawiony.
Ale nie tak świetny jak e, Jarosław, Jarosław Kaczyński na TikToku.
TikTok pana Kaczyńskiego.
Włodek, czy ty jesteś na TikToku?
Drodzy... Nie jestem na TikToku, już nie mam, sobie odinstalowałem. Nie mam, ale widziałem, że pan Kaczyński ma.
Pan Kaczyński Jarosław? Nie, nie ma, ale ja powiem ciekawostkę o TikToku.
Dobrze.
Bo jak wszystkie e, social media, takie jak Facebook, YouTube, nawet Instagram, uczą się swoich użytkowników, żeby im podsuwać atrakcyjne treści, jak się uczą?
Mhm.
No Facebook się uczył długo, bo musieliśmy na przykład lajkować konkretne fanpage'e, albo były też często ankiety na Facebooku, jakie lubisz filmy, jakie czytać książki, dzięki temu jakby karmi się ta baza algorytmów, danych, które będą ci podsuwać treści interesujące.
Jak szybko?
YouTube podobnie, no ale na YouTubie są długie filmy, że zanim się ten algorytm nauczy po twoich subskrypcjach i obejrzanych filmach, żeby ci podsuwać rzeczy na główną, to trwa. A TikTok, ponieważ filmy są bardzo krótkie, po prostu od razu masz feed losowych filmów i ponieważ te filmy są tak krótkie, on tak szybko reaguje na to, jak długo film dany oglądasz, a jak, albo jak szybko go pominiesz, że w ciągu, wiesz, tam dziesięć do piętnastu minut twojego siedzenia na TikToku zaraz po zalogowaniu się, on już będzie mniej więcej czaił, o co ci chodzi, już ci będzie podsuwał dane.
Mhm. A. Mi się wydaje, że to działa strasznie uzależniająco ta aplikacja, bo ono jest tak krótko, parę sekund, pyk, next, pyk, pyk.
No, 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 no. Tak. Tak.
I tak w kółko i nie ma, nie ma w tym takich na przykład zawirowań jak w filmie, że troszkę jest wolniej, trochę jest, tak, no.
Tak. Nie może być, nie. Te, cały czas jest, musi być cyk, cyk, cyk na wysokim.
Na TikToku Forum Młodych PiS pojawiło się nagranie, na którym dyrektor Biura Prezydencja, Prezydialnego PiS
Tak. No nie, pan Jarosław nie ma TikToka swojego. Pani Ewa z poniedziałkowego odcinka na pewno już pisze mail do ciebie.
w jakiej sprawie?
Żeby pozdrowić cię.
Pozdrawiam panię Ewo również.
Pozdrawiam panią.
Oraz przewodniczący Forum Młodych PiS Michał Moskal zachęca do poparcia projektu nowelizacji ustawy o prawach zwierząt i wzięcia udziału w akcji Stop Fur Challenge.
Tak.
Pierwszą osobą, która poparła propozycję nowelizacji ustawy, był Jarosław Kaczyński. Na nagraniu pojawia się prezes PiS. Bardzo pięknie.
Pyk.
Szanowni Państwo, to jest
Szanowni.
A jak się robi takie przejście na TikToku?
naprawdę potrzebne.
Takie wiesz...
No, sam jest galeria przejść na pewno.
Tutaj dzieje się bardzo wiele złego i musimy,
Gdzie się dzieje bardzo wiele złego? W Polsce?
Zwierzętom się dzieje bardzo dużo złego.
A.
Trzymaj te pompki.
każdy dobry człowiek powinien poprzeć tą ustawę. Ja ją popieram z całego serca.
Ja się obawiam, w sensie, bo ja jeszcze...
Nie wierzysz panu prezesowi.
Nie, no bo on mówi, że każdy dobry człowiek powinien poprzeć tę ustawę, a jeśli ktoś na przykład nawet jeśli zgadza się z tym, co tam jest, ale nie popiera tej ustawy, tylko na przykład chciałby inną ustawę, to nie jest dobrym człowiekiem?
A, bardzo dobre. To podobasz mi się.
A każdy dobry człowiek. Ja nie chcę być złym człowiekiem, ja chcę być dobrym człowiekiem.
Chciałbym nominować dwie osoby.
No właśnie.
O!
Pana premiera Mateusza Morawieckiego i pana
Ale jaki jest, jaki jest challenge? Na czym polega challenge?
Właśnie nie wiem, nie wiem.
A, to, to nominuję Morawieckiego, posła Sobolewskiego.
przewodniczącego zarządu naszej partii Krzysztofa Sobolewskiego.
Oni chyba myślą, że challenge to jest po prostu nagrywanie filmików na jakiś temat.
Zwierzętom, ale jest przede wszystkim potrzebna ludziom, szczególnie dobrym.
A, dobra ludzie, okej, dobra, okej.
To my?
Nie wiem, nie wiem, ale podoba mi się ten, że jak coś chcesz przepchnąć, to mówi, że jak ten, kto chce to przepchnąć, to jest dobry człowiek, a ten, kto nie chce, jest zły.
Dobrzy ludzie, tak. No i teraz w ogóle czym jest ta piątka dla zwierząt? Otóż ona przewiduje zakaz hodowli zwierząt na futra. To jest pierwszy element. Drugi element, wzmocnienie społecznej kontroli warunków, w jakich zwierzęta są przetrzymywane. Jest coś takiego jak dobrostan zwierząt. Jest takie określenie, ono jest w prawodawstwie.
Mhm.
Dobrostan, czyli na przykład, że nie możesz zwierząt przewozić albo prze, przecho- przetrzymywać w takich i takich warunkach, bo musisz utrzymać ich pewien dobro, dobrostan.
Mhm. Mhm. Znaczy jest już coś takiego, że no i teraz ma być po prostu więcej.
Tak, tak, oczywiście, tak, tak. Ma być bardziej tak. Zakaz wykorzystywania zwierząt w celach rozrywkowych i widowiskowych. Zakładam, że to sprawi, że nie będzie w Polsce prawa e, wystawiania się na przykład cyrków.
No dalej, co tam jeszcze mają?
Zakaz stałego trzymania zwierząt na uwięzi i określenie minimalnych wymiarów kojców oraz ograniczenie możliwości uboju rytualnego. Nadal na wsiach jest tak, że psy są trzymane na łańcuchach albo są trzymane w bardzo małych kojcach.
Koj...
No i też fajnie by było, gdyby było wreszcie jakieś prawodawstwo, które to zmieni.
Kojce to, kojce to są...
No takie małe ogrodzenie, nie? Że masz psa budę, pies ma budę i jest w małym tym. Ja mam klatkę w ogóle, ramen jest w klatce przecież.
Serio? Rany w klatce? O, to pięknie, Karol, mógł się z tego wytłumaczyć jakoś ludziom?
Oczywiście, że tak. W sensie psy lubią budy, nie?
A pytałeś go, czy lubi być w klatce?
A oto jak wygląda ramen w klatce. Ramen, po, pokaż wszystkim, jak wielka krzywda dzieje ci się. Ale wystarczy, że klatka się otworzy.
To po pierwsze niesamowity pies dalej sobie w niej leży. A teraz pewnie widzicie, że jego wzrok jest skupiony poza kadrem i dziwnie krąży. Jego głowa jest jakby na niewidzialnym sznurku. Dobry pies. Niektóre psy oczywiście, to jest od psa do psa. Psy lubią być jakby otoczone z każdej strony. Lubią mieć ściany blisko siebie. Czuć, wiesz, jakby...
No to nie jest ściana, to jest klatka.
Inaczej, to nie jest klatka, w której ja go zamykam na kłódkę i zjadam kluczyk, nie?
Tak, ale wiesz jak jest, jak kogoś zamkniesz w klatce.
No.
I to jest też metafora dla, dla ludzi, że przywykasz do klatki.
To jest metafora?
Wiesz, ktoś jest w klatce, otwierasz mu drzwiczki i mówisz you're free, go!
O nie. A, a on nie...
A on, a on nie wychodzi.
And he stays.
On już jest mentalnie więźniem. I nawet jak wyjdzie, to nadal może być więźniem, bo...
Cały czas? Oczywiście, że tak.
Oczywiście, jak najbardziej.
Małe.
A możemy ci zrobić podpis w programie, taki jakbyś był, wiesz, gościem w programie trzyma psa w klatce.
Ale... No ale serio, wiesz jak to wygląda? Jak Ramen siedzi w klatce, no i wiesz, jakbyś zrobił takie zdjęcie, że widzisz tylko jego pyszczek i te, wiesz, druty klatki, to jest taki, wiesz, o Jezus, co oni temu psu zrobili?
Mhm. Mhm.
On taki niewinny.
A powiedzieć ci żart o dzieciach?
No. <laughs> Dawaj.
Mm, dzieci, jak są małe, to są takie słodkie, że chciałoby się je zjeść.
Mhm. Mhm.
A jak są duże, to się żałuje, że się ich nie zjadło.
Czy to są e, żarty, które się wysyła na WhatsAppie w takich grupach rodziców? To jest to, nie?
Nie ma takich grup.
Mhm. <laughs> A ja chciałem powiedzieć, że jeżeli bardzo chcecie zobaczyć wega propagandowy odcinek, to jest taki odcinek na kanale Imponderabilia z zeszłego tygodnia z Bartkiem Sabelą rozmawiam.
Ale on jest propagandowy.
Uważam, że nie jest. Uważam, że udało się wypośrodkować. W sensie, jeżeli ktoś je mięso i w ogóle nie może słuchać o wegetarianach, to tak, dla niego będzie propagandowy.
A czy ty bierzesz udział w Stop Fur Challenge?
No.
Bo, nie, no, bo ciebie Kaczyński nie nominował, ale mógłbyś dołączyć.
<laughs> Cały czas. Właśnie czemu mnie nie nominował?
Bo ja widziałem ludzie, na przykład do Hot sixteen Challenge dołączali mimo braku nominacji, więc może tutaj...
<laughs> I ja tak, dzięki Jarek za nominację. A w tym momencie telefon z PiSu. Panie Karolu, nie było żadnej nominacji. Ale ja czy mógłby... Panie Karolu, nie mógłby pan. Ale... Chciałbym, żebyś tutaj e, się ustosunkował, bo będzie puenta.
A kto, kto będzie czytał?
Chcesz...
Ty będziesz... Nie, ty czytaj, ty lepiej czytasz.
Wiktoria napisała, szanowni bezbecy, piszę ten uroczysty list, a tak, aby pogratulować wam i sobie wygranej.
To do nas?
Należę do tej części widowni, która włącza L S a do jedzenia.
O! O!
Zwykle jest to pora śniadaniowa, chociaż zdarza się, że oglądam was do obiadu.
O!
Tak się składa, że mój brat ma podobny zwyczaj i też lubi włączać YouTube'a podczas jedzenia. Słuchanie dwóch filmików jednocześnie nie należy do przyjemności, a że nie korzystamy wtedy ze słuchawek, musieliśmy znaleźć dobre rozwiązanie. Jest nim wojna, w której wygrywa refleks. Kto pierwszy odpali filmik przy stole, ten zyskuje prawo do oglądania. Dobry challenge, nie? Przechodząc do meritum. Ostatnio często wychodzimy o podobnej porze, dlatego jemy śniadania wspólnie. Parę dni temu wydarzyła się bardzo dziwna sytuacja. Pewnie jakieś dziwne dźwięki z jądra ziemi. Mój brat pierwszy raz w życiu poprosił mnie o odpalenie waszego filmu słowami:
Ty, weź włącz tych dwóch.
obejrzeliśmy odcinek o putinowskich czekoladkach i w zasadzie wszystko było w porządku aż do następnego poranka. Szykowałam się w łazience, kiedy usłyszałam dźwięk dobiegający z kuchni albo z jądra ziemi. Tym razem nie było to Ziobro, ale coś znacznie gorszego. Bezbeckie żarty oznaczały tylko jedno. Mój brat włączył L S a beze mnie. Krzyknęłam do niego kilkukrotnie, ale nie reagował. Musiałam przyspieszyć proces malowania się i szybko udałam się do kuchni. Cześć, szybciej malujesz, bo L S leci? Na szczęście okazało się, że oglądał filmik sprzed kilku dni i nic mnie nie ominęło. Wygląda na to, że kolejne odcinki będziemy oglądać wspólnie. Zatem dziękuję wam za pomoc w rozwiązaniu konfliktu z moim bratem. Przesyłam pozdrowienia dla was, dla mojego braciaka i dla wszystkich lekko Stronniczych Wiktoria. Piękna historia, nie?
Taka rodzinna.
A to, ile tam się działo? Bardzo dużo zwrotów akcji jest w tym mailu.
Ale, ale fajnie, że udało się brata tam, wiesz, zak- za, zakotwiczyć.
No, no, no. A, a jak ty, taki typowy brat. Dobra, weź, weź, bo już nie mogę słuchać, to za każdym razem ty oglądasz, no daj, no.
Weź włącz to. Może się nauczy naszych imion, będzie nie włącz tych dwóch, tylko L S-a włącz.
Będzie Włodek i ten drugi? Jeszcze raz, jak mi matka dała na imię? Ten drugi. <laughs> Włod, kiedy ty poprzesz piątkę dla zwierząt?
No już mogę poprzeć, wydaje się w porządku. A, te, a tym bardziej, że chcę być dobrym człowiekiem. A to jest bardzo dla mnie ważne.
Ale ty wypadasz nawet na dobrego człowieka. Ty potrafisz omotać całą widownię L S-a. Wszyscy uważają, że jesteś taki super dobry chłopak.
Że co? Właśnie, a, a, to, a wiesz, co jest najśmieszniejsze w tym, co jest super? Że właśnie koniec końców, jakby przyszło co do czego i życie by zweryfikowało, to ty taki niby gnuśny, taki...
To co? Nie.
taki
Gnuś? No, bo już się zaczyna szkalowania, no.
znaczy nie, no taki wiesz, taki, taki że o, to, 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 tiruriru, to jakby trzeba było przynieść komuś szklankę wody w zimie, to prędzej ty byś przyniósł niż ja.
Gnuś. W zimie? Szklankę wody w zimie?
W sensie, że wystarczyłoby, wiesz, nabrać trochę śniegu i przynieść i nawet tyle, tego by cię nie było.
Wow, to jakieś ukraińskie powiedzenie?
Możliwe, możliwe, no.
Szklanka wody w zimie. A, że takie oczywiste, takie proste, że szklanka wody w zimie.
Tak, takie, takie, że nic cię to nie kosztuje.
Wow, nie ma takiego powiedzenia w polskim. Ja, ja nie znam.
A, trzymajcie się ciepło i bądźcie
Bądźcie bardzo lekko.
stronniczy.
Brałem. Chcesz coś powiedzieć widzom L S-a?